Cześć, jestem Ola i pokażę Wam dzisiaj, jak działa aplikacja do naszych urządzeń z serii Connect. Aby zainstalować aplikację, zeskanuj telefonem kod QR umieszczony na przedniej części urządzenia. Urządzenia generują własną sieć Wi-Fi, sygnalizując połączenie z telefonem stale świecącą niebieską diodą. Urządzenia mają możliwość pracy w trybie bezpośrednim Direct oraz zaprogramowanych cykli. Aby uruchomić urządzenie w trybie pracy Direct i rozpocząć zamgławianie, naciśnij w aplikacji przycisk Direct. Rozpocznie się odliczanie 10 sekund i urządzenie uruchomi się. Aby zatrzymać działanie urządzenia, naciśnij Stop. Tryb Direct posiada funkcję stałej pracy urządzenia lub pulsacyjnej. Aby uruchomić działanie pulsacyjne, naciśnij strzałki w lewo lub w prawo, aż pojawi się przycisk Puls. Aby zaprogramować pracę urządzenia w trybie cyklicznym, wybierz w prawym górnym menu ekranu Cykle, Schedule i naciśnij przycisk. Aplikacja posiada możliwość zaprogramowania czterech różnych cykli pracy. Aktywny cykl zaznaczony jest na niebiesko. Kliknij w kalendarz i wybierz dni tygodnia, w których włączyć cykl. Następnie wybierz tryb pracy Direct lub pulsacyjny oraz podaj godzinę rozpoczęcia cyklu. Urządzenie posiada funkcję zaawansowanego programowania z możliwością wyboru dni tygodnia, trybu pracy oraz czasu pracy urządzenia. Instrukcja obsługi urządzenia serii Connect zawiera rekomendacje producenta dotyczącą sposobu programowania w zależności od użytego środka. W ustawieniach wybierz głośność sygnału dźwiękowego oraz preferowany język. Teraz wiesz już wszystko o obsłudze swojego urządzenia. Więcej szczegółów o naszych urządzeniach znajdziesz na naszej stronie freezanz.pl.